Siema, siema mordeczki, z tej strony LifestyleLovers. My szykujemy się właśnie do wyjazdu w góry, do Białki Tatrzańskiej, która jest koło Zakopanego. I już tutaj mamy, możesz pokazać, już jest, tak, auto już jest gotowe, walizki niedługo będziemy pakować i wyruszamy.
Przyszykowane auto. Jedziemy całą rodzinką, więc
Więc fajnie, moją rodziną jedziemy z moją siostrą, z moimi rodzicami, także na pewno będzie super. I zmontujemy takiego ogólnego vloga jednego z całego wyjazdu, także na pewno jakoś pojawi się na YouTubie.
na YouTubie. My właśnie dojechaliśmy, przed chwilą się zakwaterowaliśmy, rozpakowaliśmy i zaraz lecimy na miasto po narty i pozjeżdżać, powypoczywać, pozwiedzać i dobrze się bawić.
Tak, zeszliśmy sobie do sali kominkowej, żeby tak na spokojnie zacząć vloga, bo wyżej jest głośno, także zaczynamy nasze wakacje w Białce Tatrzańskiej 2020. Jak się mówi, że się w pokojach człowiek się rozpakowuje i co jeszcze robi? Nie, bo się jakoś mówi. Rozpakowuje? Nie. Zakwaterowaliśmy się, o.
Dobra.
Cześć narciarz!
Siemaniu.
Siema drugi narciarz.
Elo, elo.
Siema, siema, witam was drugiego dnia w Białce Tatrzańskiej w górach. Za mną jest stok, zebra. Dzisiaj Dobrosia i Filip sobie tam jeżdżą na nartach. A ja zaczynam dopiero od jutra, ponieważ ja chcę trochę tutaj ponagrywać widoczki, ponagrywać coś, porobić jakieś fajne ujęcia, przebitki na YouTube'a. Prawie w ogóle nie mogę otworzyć oczu, tak mnie razi strasznie słońce, więc masakra, chociaż powinnam nagrywać tak, to po prostu nie wyrabiam. Jeszcze mam okulary, nie mam w ogóle przeciwsłonecznych, także masakra. <clears throat> Trochę tutaj się oddaliłam, tam jest stok, nie wiem, czy widzicie. No, ja zaczynam jeździć od jutra, oni sobie zaczęli już dzisiaj, wypożyczyliśmy narty, wypożyczyliśmy sobie buty, kupiliśmy karnety i zjeżdżamy i zaczynamy właśnie dzisiaj przygodę z nartami, ze zjeżdżaniem, także oglądajcie.
<laughs>
Przekażę Państwu transmisję z góry Zeberka.
Ze stoku.
Nasi narciarze szykują się już do pierwszego zjazdu w tym sezonie.
Na którym w zeszłym roku zwichnąłem nogę.
Narciarz numer 1 Dominika Dobrochna.
Dobra.
Narciarz numer 2 Filip.
Ku mnie, ku mnie. Bardzo dobrze. Ku mnie, ku mnie. No ładnie, ale nie ma wiatru, nie musisz tak, wiesz, współczynnika aerodynamiki tak bardzo tego.
Ale ja specjalnie, bo ja tak ten środek ciężkości swego ciała mam wyczuty i mogę balansować lekko na nogach.
Aha. Aha, no, no. Aha, no, no dobrze, dobrze.
Dlatego jestem niżej.
No, no dobrze, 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 no dobrze. Dobrze.
Co nam powie pan z północy?
Jest dobrze. Jest dobrze.
Witam Was bardzo serdecznie. My chcemy Wam właśnie pokazać nasz pokój. Zrobimy taki mały home tour. No chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie zbliżać się. Epidemia. Urna się załatwiła.
Tak, zapraszam.
W zeszłym roku ogólnie było tyle śniegu, że tak jak my, tu gdzie my mieszkamy, to jest parter?
To może tak, taki parter.
Parter, nie? Tak, taki parter. To było tak dużo śniegu, że aż pod to okno podchodziło. A teraz tam gdzieś tam ledwo od ziemi odchodzi. No, gramy sobie w karty wieczorem, jest fajnie, jest fajna atmosfera, fajny nastrój. Do późnych godzin wieczornych sobie gramy, a rano wstajemy i pędzimy na narty i zjeżdżamy, jest super. A dzisiaj pierwszy raz wypożyczałam narty i oczywiście zaczęłam w taki sposób, że zgubiłam skipasa. Gdzieś mi spadł i no, i gdzieś coś tam, kilka zjazdów mi przepadło.
Trudno życie.
Trzeba przeboleć, no i wieczorem lecimy znowu na narty zjeżdżać.
Także spoko. Kto z Was lubi śnieg, ten pisze w komentarzu hashtag śnieżny bałwan.
Siemandero, my dzisiaj lecimy gdzie?
Do Zakopanego lecimy, mamy piąty dzień na wyjeździe i z racji tego, że dzisiaj pada i niestety pogoda jest do kitu, to idziemy sobie trochę, znaczy jedziemy do Zakopanego trochę sobie pochodzić, popatrzeć, pochodzić po budach jakichś.
Pozwiedzać.
No, więc dzisiaj tak trochę statycznie i odpoczywamy trochę od nart.
Nart.
A few moments later.
My, słuchajcie, dzisiaj zrezygnowaliśmy z wyjazdu do Zakopanego z wielu względów. Po pierwsze pogoda, po drugie ogromne korki, po trzecie brak jakichkolwiek miejsc parkingowych. Coś strasznego. Nie dość, że padało, to jeszcze nie mogliśmy znaleźć miejsca, bo dzisiaj wszyscy zamiast na stoki to jechali właśnie do Zakopanego i stwierdziliśmy, że darujemy sobie i wróciliśmy z powrotem do ośrodka. Wstąpiliśmy na obiad i teraz sobie siedzimy i będziemy robić foty na Insta. No.
Spiekłam się trochę mocniej, a ty? Ja dopiero przyszłam na ognisko. Jak się czujesz? Trochę mi gorąco. Mówi kiełbasa do kiełbasy. Mówi kiełbasa do kiełbasy, ale mi gorąco. Cała latam. Cała latam.
Takie zwierzę, które zazwyczaj jest... No, obstawia się wyścigi tych zwierząt.
Konie.
Kolor.
Koń.
Kolor, jaki może mieć?
Kolor. Brązowy.
Nie?
Czarny.
Czarny koń.
Tak.
Czarny koń.
Kwiaty, rodzaj kwiatu, kwiaty, ogólnie kwiaty, kwiat, jeden kwiat, rodzaj kwiatu,
Koniec.
Koniec.
tulipan.
Aha, Boże.
Czasami mówię, że masz, czasami mówię na ciebie, że masz figurę.
Modelki.
No, nie?
Figurę.
No.
Jo. O kurde.